Cześć! Dzisiaj ja sprawdzę, ile warta jest Nokia osiemset dwadzieścia. Nie należy do chudzinek, ale mnie akurat takie solidne gabaryty się podobają. Nokii udało się też zachować zwartość bryły znanej z modeli Lumia osiemset i dziewięćset przy demontowanej konstrukcji, co jest sporym plusem. System Windows Phone osiem oferuje teraz kafelki w trzech rozmiarach. To fakt, ale zmianę ich wielkości można by rozwiązać bardziej ergonomicznie. Zamiast przycisku zrobić jak w Androidzie, przeciągnięciem palcem po widgecie, tfu, kafelku. To, że system działa płynnie, zaskoczeniem nie jest. Było tak już w poprzednich modelach. Możliwość wykorzystania wielordzeniowych procesorów widać za to w grach. Nowe Lumie mogą teraz konkurować z iPhone'em i droższymi Androidami, także te topowe tytuły z innych platform czują się na Lumii osiemset dwadzieścia całkiem dobrze. Z internetu korzysta się równie przyjemnie, mimo braku flasha. Strony otwierają się szybko, ekran mimo nie najwyższej rozdzielczości czytelnie wyświetla nawet te mniejsze czcionki. Pasek adresu służy również do wyszukiwania treści W W W. Linkiem możemy podzielić się nie tylko poprzez wiadomość czy sieć społecznościową, ale także z Xboxem. Przyjrzyjmy się aparatowi. Interfejs jest podobny do tego z W P siedem i pół. Ustawienia są dość standardowe. Scena, czułość I S O, balans bieli i tak dalej. Ale Nokia udostępniła też kilka naprawdę fajnych dodatków. Jest Smart Shoot, czyli rodzaj trybu seryjnego z opcją wybrania najlepszego wyrazu twarzy fotografowanych osób, panorama, wiadomo co robi, i prawdziwa ciekawostka, Cinemagraph. Włączamy ją, trzymamy smartfona nieruchomo, a aparat robi zdjęcie, którego wybrana przez nas część będzie animowana przy statycznej reszcie. Naprawdę pomysłowe. Podoba mi się też to, że wszystkie te dodatki dostępne są z poziomu aplikacji aparatu, a nie jako aplikacje zewnętrzne. Co do jakości zdjęć mogłoby być lepiej. Kolory są w porządku, ilość detali na przyzwoitym poziomie, ale niestety przy choć trochę gorszym oświetleniu zdjęcia robią się ziarniste, pojawia się sporo szumów i nieprzyzwoicie dużo żółtego koloru. Spodziewałem się trochę więcej. Bardziej pozytywnie prezentują się nagrania wideo, także te Full H D. Są płynne, ostre i stabilne. Szkoda, że dźwięk nagrywany jest tylko w mono. Dźwięk, no właśnie. Oczywiście nie zabrakło autorskiej aplikacji Nokia Muzyka, skrywającej nie tylko odtwarzacz, ale i sklep oraz Mix Radio, czyli zbiór playlist z różnymi gatunkami muzyki, do słuchania także offline. Do dyspozycji mamy także korektor i funkcję Dolby Headphone. Brak niestety radia F M. Jakość dźwięku przez słuchawki jest naprawdę niezła. Ma on przyjemnie wyczuwalne tony wysokie i niskie, do tego Nokia gra całkiem głośno. Przez głośniczek podobnie, ale wysokie tony są już nieco zniekształcone, dlatego nie polecam podkręcania głośności do maksa. Po prostu muzyka traci już na jakości. I na koniec dodatkowe aplikacje.
Mapy Nokii i nawigacja to już standard. Z usług lokalizacyjnych przybyła za to praktyczna aplikacja Nokia City Lens. Działa ona na zasadzie rozszerzonej rzeczywistości. Nakłada na obraz z kamery interesujące miejsca w pobliżu. Fajne, szczególnie gdy jesteśmy w nieznanym nam mieście. A jeśli naszłaby nas chęć popracowania, Nokia Lumia osiemset dwadzieścia ma standardowo zainstalowany pakiet Office zintegrowany ze SkyDrive'em z opcją przeglądania i, co ważne, tworzenia nowych dokumentów. Lumia osiemset dwadzieścia może się podobać. Działa sprawnie, całkiem intuicyjnie się obsługuje, nieźle gra, a do tego ma przemyślany pakiet aplikacji od producenta. Nokia, dokładając swoje trzy grosze do Windows Phone, dodała mu sporo atrakcyjności, a do tego miłe dodatki jak opcjonalne ładowanie bezprzewodowe i wymienne obudowy. Wady jednak też są. Jakość zdjęć rozczarowuje, kafelkowy interfejs wciąż cierpi na niedostatki ergonomii. No i bateria. Jeśli używamy Lumii spokojnie, może i potrzyma półtorej doby. Przy moim użytkowaniu mniej niż dobę. Ogólnie jednak osiemset dwadzieścia to zauważalny krok naprzód w stosunku do modelu osiemset.